Po jasno cholerę, ja przez czterdzieści cztery lata i teraz dwadzieścia lat na emeryturze płaciłam na Fundusz Zdrowia. Po co ja to robiłam? Czy mnie ktoś się spytał, czy ja chcę? Bo jak gdybym te pieniądze odłożyła sobie, to ja bym gwizdała w tej chwili na służbę zdrowia. A ja...
Czyli żałuje Pani, że Pani składki...
Oczywiście, że tak. Proszę pana, w tym miesiącu byłam tak u neurologa, byłam u, proszę pana, u okulisty prywatnie, bo mam jaskrę. I tak, proszę pana, jedna pani doktor, która mi dawała do zeszłego, do, do niczym tak ten cholerny wirus przyszedł, czy on przyszedł, czy go jest, czy go nie ma, to cholera jedna wie. Proszę pana, płaciłam za wizytę sto złotych. W tej chwili byłam, a dwa tygodnie temu, sto pięćdziesiąt złotych. Proszę pana, lekarze w tej chwili mają żniwa. I niech mi pan wytłumaczy, dlaczego lekarz prywatny w gabinecie się nie boi przyjąć, a w przychodni boi. Niech mi pan wytłumaczy.
Właśnie, to jest dobre pytanie.
No, niech mi pan wytłumaczy.
Odpowiedź jest chyba jedna.
No, żniwa mają, proszę pana. Bo ja w tym miesiącu i teraz jeszcze e, ortopeda to jest czterysta pięćdziesiąt złotych. A leki? Z czego ja mam żyć? To jest sprawiedliwość, niech to szlak trafi taką sprawiedliwość.
Dziękuję.